Dzień dobry, szanowni państwo. Jeśli mnie słuchacie, to znaczy, że jest czwartek, a wy po raz kolejny postanowiliście poświęcić kilka lub kilkanaście minut na wysłuchanie audiofelietonu z cyklu Głos Wodza. Proszę Państwa, dawno temu, kiedy w Polsce nikt zwyczajnie nie myślał jeszcze o czymś takim jak internet, nikt zwyczajny, taki gościu jak ja, od studentów szkół wojskowych wymagano, aby przyswajali sobie wiedzę, kując najważniejsze rzeczy na tak zwaną blachę. Naturalnie, będąc podówczas na miejscu tego kującego, uważałem to za wielką krzywdę dla żaków i okrutną pomyłkę dydaktyczną. Dziś, gdy jestem bardziej pokorny niż ponad 3 dekady temu, wiem, że repetitio est mater studiorum, czyli powtarzanie jest matką wiedzy, i uważam, że tamten sposób jednak był dobry i właściwy. No cóż, punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. Dziś już nie muszę niczego kuć na blachę. Dlaczego ja o tym Państwu w ogóle mówię? Ano dlatego, że do dziś pamiętam 3 najważniejsze, wykute na, nie wiem, blachę pancerną, składowe zdolności bojowej wojsk, do których należą wyszkolenie, wyposażenie i morale. Wiem, szanowni moi słuchacze, ja mówiłem Państwu o tym, nie wiem, pewnie kilkadziesiąt razy i jak zwykle skupię się na morale, no bo wyszkolenie wiadomo, wyposażenie też wiadomo. Zawsze lepiej mieć najnowszy karabinek niż jakiś tam starego krunkla z wojny w Czechosłowacji, nie z wojny, z najazdu na Czechosłowację w 1968 roku. Dlatego też skupimy się na morale. Morale to jest ten ów wskaźnik niemierzalny i najbardziej nieuchwytny, ale on potrafi czynić cuda. Proszę Państwa, no cóż bez morale byłaby warta obrona Westerplatte, szarża pod Somosierrą albo słynne Merde, które miał wykrzyknąć Cambronne. Zaciśnięte zęby, zaciśnięte pięści i wola walki okazywały się czasem ważniejsze niż ilość luf i jakość prowadzonego ognia. Po prostu ci niezłomni często gęsto byli w stanie przejechać po brzuchach tych wypasionych, lepiej uzbrojonych, a wojsko z najwyższym morale, nawet to pokonane, zawsze budziło respekt, nawet u przeciwników. Oczywiście mówimy tutaj o przeciwnikach, wyłączywszy naszych zachodnich i wschodnich sąsiadów, no bo to byli, w dalszym ciągu można im przypiąć tę łatę zbrodniarzy wojennych, na pewno Rosjanom, no bo Bucza i to drugie miasto, Irpień chyba, W dalszym ciągu nam doskonale mówią o tym, co to jest za mentalność kałmucka i zbrodnicza. No a przecież Niemcy, dopóki nie rozliczą się, a chyba nic nie wskazuje na to, żeby się rozliczyli ze swoich zbrodni wojennych, to przecież no, to mordowanie ludzi na skalę przemysłową w obozach koncentracyjnych, no to jest już chyba no, specjalność niemiecka, pomimo tego, że oni to próbują wcisnąć nam. Natomiast no, dopóki nie rozliczą się, śmiało możemy ich uznawać i nazywać zbrodniarzami wojennymi, no bo to no nie ma co ukrywać, że oni nimi są. Ta mentalność niemiecka jest dla mnie tragiczna, niepojęta, ale przecież ja nie jestem psychologiem tłumów. W związku z powyższym też nie będę tutaj dokonywał rozbioru Adolfa i jego najbliższych współpracowników, bo to do dziś budzi moje przerażenie. Natomiast wracamy do morale, bo znowu tam się rozgadałem. Proszę Państwa, ja bardzo żałuję, że o czymś takim jak morale zapomniał głównodowodzący siłami zbrojnymi Ukrainy generał Walerij Załużny. Z jakichś osobistych przyczyn, najprawdopodobniej wdając się w walkę polityczną z Wołodymirem Oleksandrowiczem Zełenskim, o którym też mam jak najgorsze zdanie, żołnierz ten, czyli Załużny, udzielił obszernego wywiadu brytyjskiemu The Economist, gdzie opowiedział rzeczy, których żołnierz zwyczajnie opowiadać nie powinien. Ja tego żałuję, osobiście żałuję, dlatego że w mojej ocenie runął mit niezłomnego dowódcy, niezłomnego obrońcy swojego kraju, a żołnierze, wojsko, pododdziały, oddziały na pierwszej linii, brodzące po kostki we frontowym błocie, ekstrementach i najprzeróżniejszej maści ściekach, potrzebuje mitu dowódcy i potrzebuje otuchy, a nie ujadania tak naprawdę politycznego, no bo trudno to nazwać wojskowym, na szpaltach zagranicznej prasy. Ale cóż, no, takie to są te generalskie choroby, że mądrość przychodzi dopiero, kiedy zatrzymuje lub załamuje się kariera, albo uniform zaczyna wisieć w szafie i pan generał sobie zdaje sprawę, że nic dobrego od strony polityków mu już, mówiąc kolokwialnie, no nie grozi. Załużny, trudno powiedzieć, no bo to jest chłop urodzony w roku 1973, rok młodszy ode mnie, czyli dziś 50-latek. Człowiek doświadczony, człowiek, który tam czymś w życiu dowodził, człowiek, którego przejechała, czy on przejechał już jako dowódca średniego szczebla wojnę w 2014 roku, nagle gdzieś szukając jakiejś politycznej, wyjścia z politycznej matni, tak sądzę, no takie są moje przypuszczenia, pobiegł do Angolii i tam nagadał o tym, że teraz niech się Państwo trzymają oparć foteli, kontrofensywa ukraińska poszła coś nie ten teges. To więc moje pytanie brzmi, a kto chyba tę ofensywę, panie generaliku, planował? Kto miał sztaby? Kto nadzorował operacyjnych, którzy dokonywali planowania walki? Kto przepytywał zwiadowców, którzy przychodzili do sztabu z wieściami o ruchach obecnych, przyszłych i potencjale przeciwnika? Kto nadzorował logistyków, którzy dowozić mieli wagonami amunicję? I kto nadzorował łącznościowców, którzy odpowiedzialni byli za to, aby wszystko w obiegu informacji funkcjonowało? Jeśli pan generale nie wie, to ja panu odpowiem. Pan osobiście. Za fiasko kontrofensywy odpowiedzialny jest zawsze jej dowódca, a nie Zenek. Dziwnym trafem pan generał no tak jakoś pokątnie wspomina o tym, znaczy ten człowiek opowiada o tej kontrofensywie jakby no stało się i co. No więc to, że on takie coś mówi na łamach gazety, to generalnie wyklucza go, to jest oczywiście moja ocena, z panteonu ludzi cywilizowanych. Przecież to musiało dotrzeć do wojska aktualnie strzelającego się z Rosjanami. To więc co ma pomyśleć jakiś podporuczniczek albo kapralik, dwudziestokilkuletnie chłopczyki, których zabrano od matek i wysłano w ten syf, w to błoto, w ten smród, w ten strach. Jak się nagle okazało, że człowiek, który był odpowiedzialny za ich życie i zdrowie, mówi, że no tak, no pomyliłem się. No i ja myślałem, że to wyjdzie, ale nie wyszło. No i co teraz? I co teraz? Takie rzeczy to się mówi, towarzysze, najlepiej w zaciszu gabinetów. Nikt nie każe wam się wzajemnie oszukiwać na szczeblach najwyższych, ale coś takiego nie może dojść do wojska, ponieważ tak naprawdę ja bym się teraz nie zdziwił, gdyby część żołnierzy, tak jak mówiłem, prowadzących strzelanki z Rosjanami, nagle pierdyknęła karabinkiem, oby nie polskim grotem, o ziemię i powiedziała tak: skoro pan generał spierdzielił swoją robotę, to dlaczego i w imię czego ja mam ginąć?
Proszę Państwa, cała moja niechęć, choćby ze względów rodzinnych, skierowana jest przeciwko Niemcom i ich wyczynom w czasie II wojny światowej. My, Polacy, przez wiele lat śmialiśmy się z kawałów, jak to Niemcy, zresztą chyba to do obiegu weszło, skracanie frontu, zwycięskie oderwanie się od przeciwnika i tak dalej, i tak dalej. Ale też z drugiej strony, przy mojej całej nienawiści do Niemców, do Wehrmachtu, do SS i tak dalej, i tak dalej, to jednak te komunikaty były żołnierzom i społeczeństwu niemieckiemu niezbędne po to, żeby utrzymać morale. Oczywiście z naszego punktu widzenia, polskiego, zwycięskich aliantów, rosyjskiego, no bo przecież tutaj przy drugiej mojej niechęci do Rosjan trudno pominąć fakt, że to jednak Rosjanie zdobyli Berlin. Okupiliśmy to znowu stratami, okupiliśmy to nieszczęściami, natomiast z punktu widzenia Niemiec okazało się to skuteczne. W tym wypadku, przy też mojej coraz narastającej niechęci do polityków ukraińskich, być może, no bo do narodu nie, no bo jakiejś tam większych zaszłości, co oni mi też są winni, ci Ukraińcy, tak? To jednak pan generał powinien zagrzewać do walki, a nie pójść do gazety zachodniej i nagadać takich głupot, bo faktycznie to się odbije na morale najniższych dowódców. A teraz na koniec. Zapytacie mnie Państwo, co w mojej ocenie powinien zrobić generał Załużny. Otóż tak. Pan generał Załużny, kiedy doszedł już do wniosku, że ofensywa zaplanowana przez niego i nadzorowana przez niego, o której przez wiele miesięcy mówiono, że jest niezwykłym sukcesem operacyjno-strategicznym, nie zapomnijmy o tym, kiedy nagle doszedł do wniosku, że to wszystko się nie udało, powinien wziąć swój pistolet i pójść do swojego gabinetu, aby zacząć go czyścić. Wiele historia zna przypadków, kiedy przy czyszczeniu broni ta broń wypaliła. Ja już nie będę kończył. Moi słuchacze są wspaniałymi, inteligentnymi ludźmi i uważam, że czyszczenie broni powinno być tutaj ważniejsze od gadania w gazetach, a Państwo sobie resztę dośpiewają. Dla mnie zachowanie pana generała jest niewytłumaczalne. No i cóż, no, różne są choroby, ale najgorsze dla żołnierza w pierwszej linii są generalskie choroby. Dziękuję, że byli Państwo ze mną, dziękuję, że mnie Państwo wysłuchali i do usłyszenia.